Moi drodzy, wbiłem 60 tysięcy pucharów. I otworzę legendarnego Stardropa. Ale nie teraz. Teraz wybierzemy sobie skina srebrnego oraz złotego do jakiejś postaci. I teraz właśnie będę się zastanawiał, którego skina mogę kupić. I od razu go wytestujemy i po teście otworzymy legendarnego Stardropa. Aktualnie analizuję. I zastanawiałem się tak, nad Draco, nad Dynamike'iem najbardziej. Squeak nawet też spoko wygląda. Teraz zobaczymy złoty, bo oczywiście złoty kolor to jest inny. Może do jakiejś postaci bardziej pasować. No złoty tutaj z tej perspektywy fajnie wygląda. No i chyba co? No chyba Dynamike, moi drodzy. Dynamike. Srebrny i złoty skin to Dynamike'a. I szukamy. Przepięknie, moi drodzy. I wytestujemy sobie te dwa skiny. Ile mam pucharów na Dynamike'u? 256, dobra. Aktualnie ustawimy sobie srebrnego skina i zagramy sobie na nokauciku. Okej, moi drodzy. Wbiłem dzisiaj około 500 pucharów właśnie. Trochę czasu mi to zajęło. Jestem troszeczkę zmęczony, bo wcześniej byłem w Barcelonie. W sensie wróciłem wczoraj rano. Oj, oj, oj. Coś tutaj... Dobra, ja się skupię na grze może. Aha, bo to jest knockout. Po prostu takie, wiecie, luźna giera. Bo ten skin nie ma animacji, tylko wiecie, żeby to wyglądało, nie? Mam już dwa złote skiny ogólnie. I 7 srebrnych. Więc to też fajnie, że tak powiem.
No coś mi słabo idzie. Ja nie wiem, co tutaj idzie. To po prostu nie idzie w tym spotkaniu, w tym meczu, w tej rundzie. Nie idzie po prostu. Spróbujemy. Okej, pierwszy, a nie. Kurde, bo... No kurde, żeś mi akurat zabrał. Dobra, srebrny skin. Jak srebrny skin, tak, no to nie jest nie wiadomo jaki dobry skin, ale czas teraz na złotego. I zobaczymy. O, Beka United przegrywa z Brentford. Zobaczymy, jaka teraz się mapa trafi. Udało się wygrać, oczywiście. To oj, oj, oj. Coś za bardzo wchodzę. To, że to jest mapa, wiecie, że tak powiem, kandydacka. Mógłbyś się na tego Mortisa rzucić? Łaskawie ci proszę. Złotem już wyszło dużo lepiej. Gdy ktoś pytał, skąd mam tyle monet, bo jeszcze dosłownie 2 dni temu miałem, nawet nie miałem 1000, to wszystko przez to, że kupiłem karnet, bo miałem zniżkę za 18 zł. Gemy tam miałem za 12 zł 180 gemów, ale to mniejsza o to. I teraz jest, jak wiecie, ten event, te skrzynie i jest jakby maestria razy 2, więc po prostu łatwiej mi jest to wygrać. Ale dobra, to co chcemy zrobić, otworzyć legendarnego Stardropa, w którym wypadnie nam Star Power do Gale'a. Dzisiaj miałem dwa legendarne Stardropy i obydwa skończyły się, moi drodzy, Star Powerem. Do Gusa wcześniej i teraz do Gale'a. A Gale jest tutaj. Mamy już dwa Star Power, Star Drop. Już mamy dwa Star Powery do tego skina. A, do tej postaci. Akurat do Dynamike'a, czekajcie, ile mam tych skinów? 3, 8. 8 skinów do Dynamike'a. Mam. Wcześniej miałem 6. No, mogę wam też pokazać, jak wyglądała moja bitwa. O bicie 10 tysięcy pucharów.
Generalnie hit jest taki, że jakby filmik nagrywałem i przypadkowo go wyłączyłem, więc i ja, co ciekawe, ja tutaj chciałem ten mecz wygrać bez oddawania żadnego obrażenia, ale mi się film wyłączył. To właśnie miał być taki, wiecie, że tak powiem, taki challenge, że bez zadania ani jednego obrażenia wbijam 60 tysięcy pucharów. W sensie ten las, nie, bo no, ale generalnie tak jakoś to wyglądało. Tutaj się ludzie gdzieś nawalali, nie da się tego pomniejszyć. Tu też się nawalali, zostało 6 i właśnie tutaj, tak powiem, miałem ten ruch Nity, już mnie gdzieś tam tutaj zepchał. I Kenji po prostu jakby chciał tą Nitę, wiecie, pokonać. I to wyglądało w ten sposób, że zaczął atakować i próbowałem, dosłownie byłem przy nim. Teraz to zauważyłem dopiero. Być może on mnie zauważył. Ale tego nie wiem. Ja go nie widziałem. Bo oczywiście tutaj widać wszystko, tak? No. I tutaj gdzieś tam się ukryłem. Ten Kenji gdzieś tam albo wiedział i nie atakował, albo nie wiedział. I tutaj właśnie był ten, tu była ta walka. Gdzieś tam czułem, że się nawzajem zabiją. Aczkolwiek gdzieś tam ten Angelo miał przez wodę, a on tutaj pewnie wiedział, że raczej się w tych dużych krzakach ukryłem. Pierwszym lepszym strzałem mnie trafił. Wcisnąłem gadżet, ale już to nic nie dało. No i się wbiło te oto puchary. W tym momencie jeszcze, żeby filmik trochę dłużej wyszło, mogę wam pokazać, ile moje postacie mają pucharów. Tutaj troszeczkę tą 30 rangę spadłem. Mam jakieś 28, 27 jedną, no i kilka 26 powbijałem. Właśnie skina też, że tak powiem, odblokowałem. Co ja mogę wam jeszcze powiedzieć? Mam skina, dwa skiny do Meg. Akurat mi wypadły. Jeden z rankingowego, drugi z legendarnego. Aha, za mega świnie mi wypadł. No, myślę, że fajnie, tak? Teraz zrobię cięcie i policzę wszystkie skiny i wam po prostu podam liczbę, nie będę tego pokazywał, bo to nie jest temat odcinka, tylko tak jeszcze, żebyście wiedzieli.
Aktualnie wyszło mi, że mam 195 skinów, moi drodzy. Trochę sporo, ale patrzcie, to jest raz, dwa, trzy, cztery. To jest tak, 150. To ja bym kupił te wszystkie, poczekajcie, bo to jest 70. No nie stać mnie. Ale bym mógł kupić to i na przykład to jest 120, no to bym wydał tylko 20 gemów. Abym mógł kupić te trzy, w sensie bez tego Dynamike'a i coś za błyskotki. Ale nie, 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 ja zbieram na lepsze skin. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, bo dawno odcinka nie było. I wracam do nagrywania regularnego. Ale ja tak z wami się żegnam. Trzymajcie się, cześć.